Siema, siema widzowie, to jest shorts. Nie mam na celu tutaj granie w grę na shortsie, tylko chciałem was powiadomić o w ogóle tym wydarzeniu, bo to się naprawdę dzieje, duży specjal. Będę zbierać, nie będę nic wydawać w tej grze, w Talking Tom Gold Run. W tej, co teraz gram. Nie będę, będę ciągle zbierał jak najwięcej hajsu, ale nie będę nic wydawał na nic, kompletnie, nawet grosza nie wydam. I widzowie, zbieramy po milion. Po milion golda, czyli w sensie tego złota, jak zbierzemy milion, wiecie, ile to jest milion, to jest naprawdę kupa hajsu, dlatego zbieramy milion, naprawdę milion hajsu. Mam obecnie 20 tysięcy, mam obecnie aż 20 tysięcy, więc to też nie jest jakoś bardzo dużo przy tym milionie, a milion to naprawdę kupa ten, kupa, a czy nie, to nie jest short, sorry, jest filmik, ale kupa naprawdę ma, to jest forsy w tej grze. Moglibyśmy za to kupić nawet wszystkie światy, tylko że jeszcze to kwestia klejnotów, dlatego ogłaszam, że od teraz będę nie tyle co daily, ale będę jak najczęściej starał się na odcinkach, na odcinku pokazywać wam stan ilości właśnie tego, co tutaj właśnie mam, tego złota, tego golda, no wiecie, i jak zbierzemy milion, no dosłownie kupujemy, staramy się kupić wszystkie światy, znaczy na pewno wszystkie światy bym kupił, tylko że jeszcze kwestia właśnie klejnotów, tak jak już mówiłem, dlatego staramy się zbrać aż milion, a nawet 100 tysięcy nie mam. Dlatego jak zbierzemy milion, normalnie kupujemy wszystko, od razu robimy wielkie wydatki, kupujemy wszyściuteńko. Wszystko, co będzie tylko możliwe, robimy taki po prostu to, co tylko możliwe, bo staram się wszystko kupić. Dlatego to jest takie szybkie info oczywiście. I za każdą łapkę w górę pod tym filmem, nie innym, tylko tym, żadne subskrypcje, komentarze. Za łapkę w górę muszę wbić na filmie no może nie w ten sam dzień, ale w tym tygodniu, co ta łapka została dodana, będę patrzył, czy tu są jakieś łapki. Będę robić 100, no nie, 20 tysięcy monet będę zbierał na filmie, także to też jest naprawdę dużo. A za każdy komentarz pod tym filmem Za łapkę 20K, a za każdy komentarz pod tym filmem zbieramy na filmie 10 tysięcy. Dlatego jak zostawicie komentarz oraz łapkę w jednym, to robimy 30 tysięcy monet na filmie, to też jest dużo. Dlatego lajkujcie, subujcie, bo może być grubo. Także widzowie, no to co, ja się z wami żegnam. Oczywiście lajkujcie, subujcie, komentujcie. To jest tyle z mojego info. Pamiętajcie o tym.